Witam. Dzisiaj na deser proponuję ciasto owocowe. W szczycie sezonu owocowego warto wykorzystywać to, co mamy w ogródku. Więc u mnie dzisiaj królują truskawki, jagody i maliny. Do przygotowania naszego ciasta na zimno będziemy potrzebowali biszkopty, którymi wykładamy formę dwadzieścia sześć centymetrów średnicy, trzysta pięćdziesiąt gram serka naturalnego, dwa jogurty naturalne, jedną galaretkę o dowolnym smaku. U mnie jest to galaretka truskawkowa. Dzielimy ją na pół. Jedną część rozpuszczamy w jednej szklance wody, drugą część w jednej drugiej szklance wody. Oprócz tego potrzebujemy dwie i pół łyżki żelatyny, które rozpuszczamy w połowie szklanki mleka zimnego, a następnie rozpuszczamy w kąpieli wodnej. Do przygotowania pierwszej warstwy naszego deseru na zimno potrzebujemy jeden mały jogurt naturalny, który miksujemy, żeby nam się spienił. Do zmiksowanego jogurtu powoli wlewamy galaretkę. Do jogurtu zmiksowanego z galaretką dodajemy czterdzieści deko pokrojonych na ćwiartki truskawek. Mieszamy i całość wylewamy na biszkopty. A następnie odstawiamy do lodówki, aby masa częściowo stężała. Do przygotowania kolejnej warstwy naszego deseru na zimno potrzebujemy serek naturalny trzysta pięćdziesiąt gram. Do tego dodajemy jeden jogurt naturalny i miksujemy. Do serka dodajemy żelatynę rozpuszczoną w kąpieli wodnej i wystudzoną.
Do serka połączonego z żelatyną dodajemy pół litra jagód leśnych, wypłukanych i wysuszonych. Wyciągamy z lodówki schłodzony spód. Ja przykrywam go pokrywką, żeby nie przeszedł zapachami z lodówki. I na spód wylewamy naszą masę serowo-jagodową. Na jagody wykładamy maliny. Po ułożeniu malin na wierzchu deseru polewamy go wystudzoną galaretką. I odstawiamy do całkowitego stężenia na trzy do czterech godzin. Wyjmujemy z lodówki. Otwieramy tortownicę. I gotowe. Ciasto jest lekkie, owocowe, bez dodatkowego cukru.